Cześć i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Ja dzisiaj witam was na odcinku Toyotą Corollą na taksówce, na kierownicy z shifterem w Polish Car Driving. Również w trakcie tego filmu będziemy sobie czytać changelog, jak może się spojrzeć, to nic nie wyjeżdża, dobra, yy, nie pytam. Oczywiście na kierownicę macie kamerkę. Może zanim cokolwiek, to jeszcze szybko wam powiem, jak przerobić na taksówkę Corollę lub Peugeot czterysta sześć Taxi eventowe. Wybieracie swój pojazd na Citizenie, podjeżdżacie tutaj w Darłowie, tutaj na rondzie zjeżdżacie pierwszym zjazdem i nie wyłączacie kierunkowskazu, od razu zjeżdżacie w miejsce, gdzie jest warsztat czy tam serwis Autodudek i w tym miejscu możecie zamienić wasz pojazd na taksówki. Od pięciu tysięcy będzie dało się zamienić się samochód na taksówkę. I ogólnie jeśli chodzi o Corollę, to kosztuje to czterdzieści tysięcy złotych. Jak widzicie, ja teraz mogę wyrejestrować jakby ten samochód z taksówki i kosztuje to dwadzieścia tysięcy złotych. Tak to wygląda. Potem przełączacie się tutaj na górze do taksi, idziecie normalnie do salonu, wybieracie waszą Corollę i wszystko już tam dalej elegancko macie. Ja myślę, że mogę się, wiecie, zalogować na aplikację. Fajnie jakby kiedyś to faktycznie wyglądało w ten sposób, że musicie wyciągnąć telefon i żeby mieć zlecenia musicie kliknąć login, a nie w opcjach. To by było w sumie ciekawe, to by była w sumie ciekawa alternatywa. Generalnie Corolla nie ma tu działających liczników, niestety. Mam nadzieję, że wkrótce to będzie standard. Rusko sześć do Darłowa. Jak też prawdopodobnie dobrze wiecie, na razie to jest dopiero pierwsza część aktualizacji. A wydawało mi się, że miał ten yy, znaczek taksi na dachu, a to tylko jakaś tam fryzura ciekawa, czy tam jakieś akcesoria. Słuchajcie, sześć, gdzie jest sześć? Tu jest osiem. Tu chyba stał człowiek, a ja go pominąłem, biednego, dobra. A, w ogóle mam Job Direction włączone. Yy, nie, w, nie muszę teraz wyłączać Job Direction, nie wiem, czy wam o tym wspominałem, bo na pierwszej osobie Job Direction jest niewidzialne. Także to, to ma swoje plusy, swoje minusy, a najlepiej to by było w ogóle zrobić opcję, że na przykład tylko widoczne na trzecioosobowej kamerze, albo tylko na pierwszoosobowej, albo w ogóle niewidoczne. Dobra, ja sobie tu pomogę wbić wsteczny, bo widzę, że program od Shiftera ma jakiś problem. Ziomkowie reagują. Oha, czekajcie, trzeba mu teraz pomóc. Kurde, nieźle, help, patrz. Pierwszy ten i pierwszy z bagażem. Jedyneczka, jedziemy. Dobra, musimy do Darłowa teraz wrócić, także machniemy się tutaj. Tu jest taka, taka wiecie, wnęka, parking dla ciężarówek, czy nie jest dla ciężarówek, tylko dla normalnych samochodów. Ej, tu jest dźwięk normalnie fabryki, takiej, wiecie, przemysłowego budynku. Wiecie, tam zawsze coś się dzieje, jest głośno po prostu. To jest cool, to nawet nie wiedziałem o tym. Darłowo trzydzieści. Ej, tutaj nie ma po ulicach chyba nazw. Ty, ale dziwnie, bo na tym, jak się dostarcza chyba jedzenie, to normalnie są nazwy ulic, a tu jest po prostu Darłowo trzydzieści. To ja sobie zjadę tu do Zatoczki. Tu jest numer trzydzieści niby? A jest, faktycznie trzydzieści, ale tu jest Leśna, nie? Ty, patrzcie! Ziomek yy, Teraz potrze- O, tego wczoraj jeszcze nie było. Musimy wyciągnąć też ziomkowi walizkę. To już jest bardzo dobra zmiana. Pojedźmy sobie w sumie D W dwieście pięć, bo to jest jednocześnie, wiecie, taki content, że przejedziemy się Corollą na kierownicy, bo normalnie na dostarczaniu jedzenia, no to ten film był taki, by był taki, wiecie, ka- jak każdy inny, a tu jest coś wyjątkowego w końcu w tej Corolli. Dobra, mamy długie zlecenie, trochę dzwony tam nawalają, ale to nic. Zrobiłem już sobie, że mogę wbijać sześć biegów, więc jest wszystko ok. No, jeśli wy chcielibyście się przejechać ogólnie taką Corollą na kierownicy, to możecie wpaść w link w karcie, tam jest poradnik dokładny, jak to zrobić. Okej. Jeśli też chcielibyście sobie skonfigurować shifter, to też jest do tego odnośnik teraz w karcie, macie, tam jest pełna prezentacja, która dotyczy ogólnie tego programu. Szybko sobie tu wjedziemy przed e, Seatem. I właśnie, bo ta Toyota jest jednocześnie najdroższym i najtańszym taksi. Wkrótce będzie można również mieć taką pracę klasycznego taksówkarza i tam będzie można zamienić ogólnie więcej samochodów typu Mercedes sto dziewięćdziesiąt, e, czyli taka dobra taksuwa, Volvo S sześćdziesiąt też się będzie dało, Skodę Octavię. Ja jeszcze bym nie narzekał, jakby był Mercedes E pięćset, no bo w Polsce też ich na taksówkach w większych miastach też całkiem sporo jeździło. I przejdźmy już do samej aktualizacji. To jest pierwsza część aktualizacji. Druga będzie zawierała tą pracę klasycznego taksówkarza i tam normalnie będzie też taki taryfikator i też będziecie normalnie wybijać ludziom paragony. To możecie zobaczyć sobie na Discordzie P C D, tam jest taki specjalny filmik i tam jest to bardzo fajnie pokazane. I to jest naprawdę mega feature moim zdaniem. To w bardzo zaawansowany sposób będzie trzeba wydawać te paragony do klientów, też naliczanie ogólnie tych wszystkich kilometrów i to wszystko będzie działało, także no to jest ogólnie mega. Do samej aktualizacji poza taksi jeszcze to zostały dodane dwa nowe pojazdy. Jest to Skoda Octavia w nadwoziu kombi i Peugeot czterysta sześć. Peugeot czterysta sześć powrócił i jest on w tej samej, w tej samej formie co wcześniej, jest tylko lekko bardziej dynamiczny, bo pamiętam, tam on miał ogólnie jakieś problemy z handlingiem straszne. Teraz już powinno być w porządku. I tak, on przy odejściu jednego z deweloperów w momencie, gdy zastępowali te wszystkie stare modele samochodów, zastąpili to Peugeot kiedyś na Vectrę C. Teraz w momencie, gdy weszło to Peugeot czterysta sześć z powrotem, to tą Vectrę C wycofali i podobno ta Vectra C wróci wkrótce, żeby pojawić się na smardzewskiej giełdzie samochodowej. E, właśnie, bo ta giełda to też jest nowość, nie, nie mówiłem chyba jeszcze o tym na filmie, w sensie w ogóle jeszcze nie było filmu z Polish Car Driving, odkąd e, to dodali. Tak, jest coś takiego, że możecie kupić samochód taniej, o jakieś tam dwadzieścia procent właśnie na smardzewskiej giełdzie, czy tam na smardzewskim komisie. Mm, samochód podobno nie różni się niczym od wersji, którą możecie kupić w salonie, a jest po prostu tańszy. Dobra, Sławno sto dwadzieścia sześć, wydaje mi się, że to będzie w ogóle gdzieś tam bardziej na e, północy. Okej, mamy zielone, Zostały też zremodelowane samochody, dwa dokładnie, a mianowicie Audi R S sześć C pięć. Mega, naprawdę mega dużo detali ma teraz ten samochód. Ma animowany w ogóle drążek zmiany biegów, mimo że jest automatyczny. Jeszcze nie testowałem tego Audi, będę musiał się dogadać z Poderem, żeby znowu mi pożyczył konto. Także będziecie mieli też film, jednocześnie wykorzystam, żeby zrobić sobie szybki test, wiecie, przyspieszę, zobaczyć, jak tam światła działają. Co ten ziomek robi? <laughs> Zawrócił sobie. Również został zremasterowany Mercedes sto dziewięćdziesiąt Evo. Częściowo model chyba był gotowy do tego Evo, no bo przecież niedawno był ten remodel sto dziewięćdziesiąt. No ale dobrze, że też to Evo jest teraz zrobione, nie? Dobra, tutaj mamy dostarczyć ludzi. Jest stawno, sła, stawno, sławno sto dwadzieścia cztery. Obu pewnie będę musiał wyciągnąć walizkę, w sensie mam nadzieję, że tak jest. To jest dobra, to jest przemyślane, bo patrzcie, bo jak kliknąłem obu, w momencie gdy stali oboje przy bagażniku, to schowałem, to wyciągnąłem obu naraz, także <laughs> bardzo fajnie, że to zostało przemyślane. Dobra, tu sobie nawrócimy. Zapomniałem zatankować, no cóż, ale zrobimy sobie to teraz. Wiecie, był już robiony test Corolli, możecie sobie wyszukać odpowiedni test, ale to jest do tego playlista, tam są porobione takie, wiecie, rozdziały, tam wszystko ogólnie widać. Na tym teście tam ogólnie macie wszystko razem z pomiarami yy, paliwa, nie? W sensie zużycia paliwa. dwieście piętnaście za yy, benzynkę. Dobra, ale co się stało? Co, nie ma zapotrzebowania? Z tego co widzę, już też nie jest dzisiaj tak, bo widziałem, widziałem, ludzie się skarżyli, że takują się strasznie właśnie ci oczekujący. Dobra, zero przecinek dwa kilometrów away. O to tu! <laughs> Ej, ziomek się dosłownie przede mną zrespił. Dobra, on nie ma walizy, więc czekamy. Też ogólnie szkoda, że oni tak późno reagują. A to jest na Pątnowo, dobra. Trochę lepiej by było, gdyby oni szybciej reagowali. On nie reaguje dopiero jak się zatrzymasz, tylko na przykład gdy podjeżdżasz. I jest na przykład jakiś obszar, gdy N P C wykryje, że ty już znalazłeś się na tym obszarze, to się obróci do ciebie i ci pomacha tak z daleka, żeby, żeby było wiadomo. Bardzo spoko. Oni też tutaj czasem coś gadają takiego śmiesznego jak na tranzycie, ale no niestety jak gram na kierownicy i jestem na pierwszej osobie, no to niestety nie widzę w żaden sposób tych dymków. Jest w takiej jednej grze ogólnie rozwiązane to tak. O, Matis, moderator YouTube'a, dołączył. Jak jest ogólnie taka gra, Reg Elevator ona się chyba nazywa. To są takie mini gry, jeździcie od planszy do planszy po prostu windą. Czasami się dosiadają do tej windy N P C-ty i oni coś gadają. I w momencie, gdy oni gadają, to się w rogu ekranu robi taki, otwiera się takie jakby okienko i tam są wyświetlone wszystkie jego wiadomości. I to by było spoko właśnie i na tranzycie w tym miejscu, i na taksówkach, bo gracze ogólnie, którzy grają na pierwszej osobie, jest, są w stanie przeczytać wszystkie wiadomości, nie? O, policja na Pątnowie dwa, w sensie na Pątnowie, na Pątnowo dwa to my jedziemy tutaj. Dobra, mam nadzieję, że teraz uda mi się idealnie się zatrzymać. O.
No i elegancko, no i ziomek wysiadł. Szkoda, że oni tak szybko znikają, a nie na przykład faktycznie idą do tych domków, no ale to już jest, wiecie, trochę inna sprawa, jeśli chodzi o zrobienie tego. Pojedźmy sobie tutaj dalej D W dwieście pięć, bo z tych obszarów jeszcze za bardzo nie odbierałem pasażerów. No Corolla, jak widzicie, ogólnie mało dosyć pali, chociaż wydaje mi się, że mogłaby mniej. Okej, Stary Jarosław do Domasławic. Chętnie wezmę takie zlecenie. I to jest gdzieś za nami. Dobra, już widzę, że jednemu ziomkowi trzeba będzie bagażyk ogarnąć. Chętnie ci pomogę. Yy, też widziałem, że ludzie ogólnie mają problemy, że jak wsiadają, to przypadkowo klikają mi się E i siadają na miejsce pasażera i potem nie mogą wysiąść. No także to jest taka <laughs> kolejna sprawa, żeby te miejsca pasażera też nie pojawiały się, dopóki e, tam jakieś rzeczy się nie staną. Patrząc na to ogólnie z teoretycznego punktu widzenia, no to to jest po prostu to samo co Uber, tylko z losowych miejsc, nie konkretnie z restauracji, do losowych miejsc, czyli tak jak Uber, i czasami musisz wyjść z samochodu, żeby wiecie, żeby kliknąć mu tam E na parę sekund. I to jest w zasadzie cała ta praca. A oczywiście, no plus te animacje, plus to przerabianie, plus te skiny, no i plus to, że później to będzie wyglądać też kompletnie inaczej, no bo będzie ta klasyczna taksówka i to wszystko będzie miało dźwięki, to wszystko będzie faktycznie wizualnie się drukowało. Naprawdę dobrze to się zapowiada. Jeśli mi się uda, no to też postaram się zrobić streama na tą drugą część taksi. Dzień już wstał, yy, włączmy sobie normalne światła mijania. No i lecimy na Domasławice dwadzieścia pięć. Pojedziemy sobie przez Darłowo. Ogólnie dobrze dla tej Corolli, no bo teraz będzie trochę bardziej użytkowana przez graczy, nie? Ogólnie jeśli chcecie więcej takich filmów, na przykład na Uberze, na taksi, no to możecie zostawić łapkę w górę, e, suba na kanale i jeśli chcecie mnie jeszcze wesprzeć, możecie zakupić wspieranie, za które macie specjalne bonusy. Dobra, tylko tak przejezdnie jesteśmy, jedziemy dalej na Domasławice. Ogólnie też możecie w komentarzu napisać, jakim samochodem następnym razem będziemy jechać Polish Car Driving. W sensie to bez wątpienia będzie R S sześć, ale no wiecie, możecie pisać już na następny, taki następny, następny raz. Dobra, tu zjedziemy w sumie na Rusko. I ogólnie teraz w ogóle to Audi R S sześć, ona się nazywa F R sześć. Jest to ta wersja ogólnie R F, R S sześć plus, czyli ta, która ma tam trzydzieści koni więcej czy coś takiego, także spoko. Ci co mają, podobno bardzo mało osób ogólnie ma to R S sześć, co tam było E trzydzieści, tego eventu, to był wielkanocny wtedy. O, i to będzie ten sklep u Iwonci, który już w rzeczywistości podobno nie istnieje. Trzeba będzie ziomkowi pewnie pomóc wyciągnąć walizę. Widzę właśnie, że te niektóre punkty taksi są takie, to są tak średnio ułożone, bo tutaj wiecie, zjechałem na pobocze tak jak powinienem, a, a tutaj, o, teraz dopiero wyszedł, dobra, trzeba mu pomóc. cztery tysiące w ogóle dostałem. Nawet nie patrzę, ile dostaję, też tutaj jest ogólnie też taka nowość, że dostajecie tipy. Ja na przykład ostatnio, ja na przykład wczoraj na streamie, wczoraj u was, jak to widzicie, to dwa dni temu na streamie, dostawałem praktycznie cały czas, teraz nie zwracam uwagi, ale coś tam zarabiam, no jest spoko ogólnie. Także pojedźmy sobie gdzieś na Darłowo. Ja bym teraz wziął takie, wiecie, tak ogólnie ludzi, tak na podróż, nie wiem, do Malechowa na przykład, do Karwic. Panie, jak znalazł, Sęczkowo, idealnie.
O, patrzcie, odbieramy z tego, z salonu jakiegoś ziomka. To zapewne y, bardzo miło by było zobaczyć ogólnie w grze zamawianie tutaj taksi między graczami. Płaci normalną stawkę, tak jak N P C, czyli tam tysiąc siedemset złotych na przykład, czy coś, nie wiem, czy tam cztery, sześć tysięcy. To ziomek się pojawił w ogóle dopiero jak podjechałem pod niego, no dobra. E, trzeba mu pomóc. Już myślał, że nikt nie przyjedzie, no to się zdziwił. To teraz myślę, że pojedziemy sprawdzić prędkość maksymalną i zobaczymy, czy N P C-ty ogólnie coś mówią, gdy, gdy jedziemy dużo nad ograniczeniem prędkości, nie? Gdy po prostu ciśniemy, nie? Czy coś ciekawego powie. Dobra, czwóreczka. Ta Corolla jest ogólnie bardzo mało, bardzo słabym samochodem, jeśli jeździcie pod performance, tak jakby. Czyli, ło, coś mówi ziomek ogólnie, jak tak cisnę? Chyba niekoniecznie, nie wiem jak bardzo to muszę zwalniać, bo widzę, że Corolla, Corolla tak, no, takie niepewne sterowanie. Dobra, sto sześćdziesiąt zabudowanym. Nie, ziomek nic nie mówi. Przekraczam prędkość o osiem, yy, dozwoloną prędkość o ponad osiemdziesiąt na godzinę. No i raczej luks. Bo w trafiku dalej jest stary R S sześć ogólnie, także fajnie jakby zostało jak najdłużej. A, czekajcie, bo to gdzieś tutaj. Ja myślałem, że ja się w ogóle nastawiłem na Melchowo, bo jak tak powiedziałem, to wiecie. Jest, ludzie normalnymi Corollami zaczęli jeździć, mam wrażenie. A, czekaj, to gdzieś tu. Szkoda, że ten zakres faktycznie jest taki mały. Ja bym mógł się tu zatrzymać, przecież też by wysiadł. No ale widzicie, jak to wygląda. Niestety jest tak, a nie inaczej, trzeba się trochę na środku zatrzymywać. Dobra, tutaj ziomkowi wjedziemy. <laughs> Panie, spokojnie, czekajcie, bo mu bagaż trzeba będzie. No, także wychodzimy. Help. No i co, tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, że będzie fajnie się jeździć na taksi, no to się jeździ mega dobrze. Na razie to jest to Uberowe taksi, jeszcze lepiej będzie się jeździć na tym klasycznym. Zaparkujemy sobie w tym samym miejscu co ostatnio. No i ode mnie na dzisiaj to już tyle. Na razie.